Ej, mój aniołku! O!
Kto cię przywiózł?
Wiesz co? Jeszcze raz, chodź. No czekaj, jeszcze raz, czekaj. No, jeszcze raz.
Dlaczego? Marzenko, Marzenko. Kto cię przywiózł?
Mieszkam w sierotach na osiedlaniu Pasko. I mam dziewięć lat i chodzę do drugiej klasy. I kocham rodzinę. Nie, nie chcę od, od dochodzić od tej rodziny. To jest fajnie, mam zabawki i rodzinę. Mamę, tatę, dziadka, Marysię i wszystkich. Nawet szkołę mam ubrania i plecak mam.
A to są zupełnie inne dzieci. To są dzieci, które przyszły do nas zastraszone, bojące się wody, wyrywające sobie włosy z głowy, zjadające te włosy. Dzieci, które obgryzały paznokcie u nóg. Były rzeczy dla nas niezrozumiałe, tak samo jak niezrozumiałe były na przykład ataki agresji i autoagresji. My oboje z mężem jesteśmy po resocjalizacji, ale nikt nigdy nam nie powiedział, że małe dziecko się może w ten sposób agresywnie y, naładowywać i odreagowywać to na swoim ciele. Nie byliśmy w stanie tego zrozumieć. Wtedy, kiedy zgłaszaliśmy to pracownikom P C P R-u,
To jest choroba, czy to też wyniosły w warunkach, w których wcześniej mieszkały?
wyniosły, bardzo dużo wyniosły ze swojego domu rodzinnego, gdzie prawdopodobnie no, taki był powód odebrania dzieci, ale były również inne powody, o których P C P R nam wcześniej nie powiedział.
Mhm.
A gdybyśmy wcześniej znali nie z dokumentacji medycznej, do której dotarliśmy niedawno, nie z dokumentacji sądowej, którą, którą mogliśmy zajrzeć dopiero teraz w czasie tych rozpraw, tylko usłyszelibyśmy to od pracowników P C P R-u. Właśnie w dwa tysiące ósmym roku zupełnie inaczej dzieci byłyby diagnozowane. W inny sposób, nie na zasadzie domysłów, tylko na zasadzie stwierdzenia tak było, idźmy pod kątem jak szybko, żebyśmy jak najszybciej wyciągnęli dziecko z tego, a nie domyślania się, co temu dziecku jest. Nie tylko się baliśmy o te dzieciaki, tak, ale robiliśmy wszystko, żeby w jak największym stopniu tym dzieciakom pomóc. Wtedy, kiedy wnioskowaliśmy o to, kiedy już było widać, że Kubuś nie poradzi sobie w szkole masowej, normalnej y, szkole podstawowej i że należałoby pomyśleć, rozważyć kwestię umieszczenia w szkole specjalnej, to my złożyliśmy wnioski do poradni psychologiczno-pedagogicznej.
Mhm.
To nam odmówiono, nie, dopiero jak nam odmówiono przyjęcia wniosków Przez nas podpisanych na podstawie faktu, że nie jesteśmy opiekunami prawnymi, że nie jesteśmy rodzicami biologicznymi.
P C P R się nie zainteresował dziećmi.
A to jest już jednak ingerencja w sprawy poważniejsze dziecka, nie sprawy bieżące. Wtedy zgłosiliśmy się do P C P R-u. W dwa tysiące dziewiątym roku usłyszeliśmy po raz pierwszy, że nie ma potrzeby diagnozowania tych dzieci, a później coraz częściej było to powtarzane.
A co się stało, że teraz P C P R się nagle zaczął interesować całą sprawą? Czy skoro się...
Pytanie, czy to jest zainteresowanie P C P R-u, tak? Bo ja to odbieram troszeczkę inaczej. Nie tylko ja, ale ci wszyscy nasi znajomi, którzy tu wokół tej naszej rodziny są od tych czterech czy pięciu lat, każdy odbiera to w podobny sposób. To nie jest zainteresowanie, to jest udowodnienie, że albo się wypaliliśmy zawodowo, albo po prostu nie nadajemy się na rodziców zastępczych. I musi tutaj być jakiś taki, mm, to drugie dno.
Tak.
Najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, że y, nikt nas nie chce słuchać. Y, nawet wtedy, kiedy zwracałam się w styczniu z prośbą o spotkanie z panią dyrektor y, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, pani dyrektor y, w obecności, przy obecności innych pracowników P C P R-u y, powiedziała mi, że nie ma potrzeby spotkania się ze mną. Wtedy, kiedy ja nalegałam, że może pani dyrektor nie wie wszystkiego, może po prostu powinna mnie wysłuchać. Razem z pracownikami uśmiechała się szyderczo, mówiąc, że nie widzi powodu. Jeżeli ja widzę powód, to mam się skontaktować z pracownikami. To był styczeń, wtedy kiedy my już wiedzieliśmy, że chcemy jej powiedzieć coś ważnego. W lutym, w marcu pracownicy P C P R-u jednoznacznie twierdzili, że to my jesteśmy winni. Kto jest towarem? Dla nas dziecko jest dzieckiem. Nieważne, czy jest mniejsze, czy większe, czy brudne, czy czyste, czy, czy płaczące, tak, czy się w tej chwili śmiejące. To jest mały człowiek. Mały człowiek, który wymaga od nas tego, żebyśmy go szanowali przede wszystkim, zrozumieli yy, jego potrzeby na tym etapie, na którym jest. Bo inne potrzeby ma nasz dziewięcioletni Kubuś, inne potrzeby ma dziewięcioletnia Laurka, którzy są prawie w tym samym wieku, a, a naprawdę się różnią. Czy walka się toczy o dzieci? Na dzień dzisiejszy byłabym w stanie powiedzieć, że na pewno nie. Znaczy pośrednio o dzieci. Dzieci mają spowodować coś.
Mhm.
Yy, pytanie co? I czy jeszcze w ogóle ktokolwiek wie, yy, w którą stronę ta spirala się nakręca? Nie wiem, czy są nadzieje. Dla nas te sprawy w ogóle mają taki dosyć dziwny wymiar. To jest mówienie o czymś, Prowadzenie sprawy dotyczącej czegoś, czego nigdy nie było. Dzisiaj między innymi na sprawie pojawiły się takie momenty, kiedy trzeba było wytłumaczyć, czy coś było, czy nie było. Czy, czy byliśmy dobrzy, czy byliśmy źli. Tak? Dokument świadczy o tym, że byliśmy źli, ale osoba mówi, że nie, nie byliśmy źli. Że rzecz tak, tak nie miała miejsca, rzecz wyglądała zupełnie inaczej. I teraz pytanie.
Czyli dokumenty były fałszowane?
Dokumenty zawsze są pisane tylko i wyłącznie przez pracowników P C P R, ewentualnie podpisywane są przez y, osoby, z którymi jest prowadzony wywiad, ale y, no my już to kiedyś powiedzieliśmy. W dużej mierze to jest tak, że w czasie, kiedy ma być coś podpisane, już się robi y, takie, y, taka zawierucha, ktoś się spieszy, ktoś patrzy na zegarek, dzwoni telefon, szybko, szybko. I ja rozumiem, że osoba, która podpisuje jakiś dokument, y, może po prostu podpisać, bo trzeba, należałoby to zrobić szybko. Nie do końca sobie zdając sprawę, że w protokole jest zupełnie co innego niż się mówiło. Y, my osobiście nieraz tego doświadczyliśmy i wiemy, że protokół zawiera całkowicie co innego niż fakt, y, o, niż, niż rozmowa, którą się przed chwilą odbyło, albo przeinaczają pracownicy P C P R-u, yy, pisząc, że coś się stało na wniosek kogoś, a tak naprawdę to P C P R zawnioskował, żeby to się działo tego dnia czy w tych godzinach. Takich faktów jest bardzo dużo. Próbowaliśmy o tym informować media, yy, przy czym yy, niektóre media yy, powiedziały nam wyraźnie, jeszcze nie czas, zajmijmy się jakimś fragmentem tej układanki, ale nie całością, bo całość to będzie bomba atomowa.